Hejka kochani, dzisiejszy filmik zaczynamy w kuchni, bo zamierzam Wam pokazać, jak robię moje zdrowe babeczki. Ja już od dłuższego czasu staram się jeść zdrowiej, ruszać się, mieć lepszą energię wokół siebie, bardziej pozytywny tok myślenia. Zaczęłam medytować, ćwiczyć i myślę, że od początku tego roku już schudłam 12 kilo. I od razu mówię, że to nie było tak, że od początku roku trzymam ścisłą dietę, nie nic takiego. Jak na przykład byłam w Paryżu, to jadłam cokolwiek, co chciałam. Byłam w Amsterdamie, jadłam cokolwiek, co chciałam. I po powrocie z tych wycieczek, co było pewnie pod koniec maja, od tamtej pory tak się staram jeść zdrowo, więc wcale nie tak długo, a ja widzę ogromne efekty. Nawet moja siostra widzi, więc i mama, i wszyscy wokół mnie, więc znaczy, że działa. Dobra, nie ma co, nie będę przedłużać, zabieramy się do robienia babeczek. Mamy miseczkę i teraz zaczniemy od jajka. Do przepisu, przepis ogólnie robiłam 2-3 dni temu i moim zdaniem wyszedł bardzo dobrze, tylko że wtedy robiłam tak około 5-6 babeczek. Dodam Wam tutaj zdjęcie, zanim się upiekły i potem jak się upiekły. I tak, więc przepis robiłam na tą ilość, co tutaj widzicie. I to było około 150 kalorii, może nawet troszeczkę mniej. I wyszły bardzo dobre. Mi bardzo smakowały, mamie smakowały. Mam nadzieję, że moim koleżankom posmakują, bo dzisiaj mam zamiar wziąć parę i im dać. Ale tak, więc będę ilość produktów, które dawałam tam, do tamtego przepisu będę, wiadomo, dawała 2 razy tyle dzisiaj, bo mam zamiar zrobić więcej babeczek. I zanim zapomnę, dajcie piekarnik nagrzejcie piekarnik na 180 stopni. Raz, dwa, trzy. Mamy. Teraz tak, bierzemy dwa duże jajka. Czekajcie, może dam wam tak, żebyście widzieli. Chociaż w sumie nie wiem, jak mam... O nie, nie. Tam jest okno, więc zdecydowanie nie będzie widać. Może tak? Będę Wam pokazywała wszystko. Jedno pełne jajko. Tworzę sobie śmietnik. Drugie pełne jajko. I teraz damy dwa białka. Dodatkowo do tego. Wezmę jakąś małą filiżankę, żeby nie wyrzucać żółtka.
Kurczę, źle to zrobiłam. Powinnam to robić nad miską tam, gdzie chcę białko, ale to nic, to możemy wlać zaraz tam. Białko damy tutaj. Żółtko do filiżanki. Tak. O nie. Dobra, nic, nieźle, nieźle. Tak samo dwa białka tutaj. I żółtko do filiżanki. Żeby nie marnować jedzenia. Tak, dajemy. Bum. Będziemy do tego dodawali, czekajcie, dam was. Troszeczkę wyżej. Trzymacie się? Nikt nie spada? Dobrze. 4 łyżeczki, łyżki, przepraszam. 4 łyżki oleju. Ja używam taki olej kokosowy, bo nie ma żadnego tak jakby zapachu, ni nic, więc on jest co prawda w sprayu, więc jest go dużo łatwiej, jeżeli coś smażycie, ale tutaj też się da. 1, 2. Następnie tak będziemy dodawać około 4-5 łyżek mleka. Ja używam mleko migdałowe. Ostatnio też je użyłam i dobrze wyszło, chyba trzeba potrząsnąć. 4-5, tak mi się wydaje, że powinno być dobrze. 1. Czekajcie, dostałam wiadomość od Dory. Dobrze, teraz bierzemy miód i dodajemy 4 łyżki miodu. Wiadomo, jeżeli robicie mniejszą porcję, to po prostu dodajcie wszystkie o połowę, czyli 2 łyżki. Czy ja robię większą, to dodam 4 łyżki miodu. 1. Mam nadzieję, że mi starczy miodu, bo już się kończy. O, akurat. Woohoo!
Okay.
Teraz jeżeli to powinno wyglądać jak coś takiego, możecie to zmieszać. Najlepiej jakbyście to zrobili trzepaczką. Tak się nazywa? Trzepaczką, tak. Ale ja nie mam żadnej trzepaczki, a nie chcę używać miksera, to po prostu... To się nazywa? To rączką od miksera to wszystko zmieszam.
Ostatnio zrobiłam tak samo i wyszło, więc nieźle. Teraz jak mamy wszystko już ładnie wymieszane, bierzemy mąkę owsianą. Jeżeli nie macie mąki owsianej, wystarczy wziąć zwykłą owsiankę do blendera i zmieszać i wtedy macie mąkę. Wydaje mi się, że to nawet wyjdzie taniej. Przynajmniej tutaj na Islandii to jest zdecydowanie tańsza opcja niż kupowanie mąki owsianej. I potrzebujecie jedną szklankę mąki owsianej. I jedną szklankę właśnie takiej owsianki. Więc zaraz Wam pokażę. Tutaj zamykamy, żeby nic tam nie wylatywało. Dajemy do miksera. I mamy mąkę owsianą. Więc potrzebujemy jedną szklankę mąki owsianej. Teraz dodajemy, możecie to zrobić w oddzielnych miskach i później złączyć, ale ja wolę wszystko w jednej. Mniej będzie garów. Tutaj dodajemy mąkę owsianą. I tak samo jedną filiżankę płatków owsianych. Tak to się mówi. Minimalnie więcej. Okej. Dodajemy. O, może jednak mogłabym wziąć inną miskę, bo ta już jest prawie pełna. To nic, jakoś nam to wyjdzie. Dobra. Dobrze, kochani, teraz dodajemy pół łyżki proszku do pieczenia. Okej. I cynamon. Cynamonu możecie dodać praktycznie tak, jak lubicie. Ja lubię bardzo smak cynamonu i ze względu, że robię moje babeczki jagodowo-cynamonowe, to dodam dosyć, dosyć dużo, pewnie tak łyżkę około, ale jeżeli na przykład zamiast jagód macie zamiar dodawać kawałki czekolady, albo jeżeli chcecie dodać orzechy, to wtedy myślę, że bym może dała pół łyżki cynamonu, coś takiego, ale ja dodam Prawie całą łyżkę, bo ja bardzo lubię cynamon, zwłaszcza że ja robię z jagodami, więc jakoś te dwa smaki ładnie się razem komponują. No i mieszamy. To może te niebieskie. Ostatnim razem robiłam tych niebieskich i dosyć fajnie wyszły. Zwłaszcza, że robimy z jagodami, więc niebieski kolor ładnie się komponuje. Staram się robić jedną ręką, więc jest troszeczkę ciężko. Dobrze. Teraz mnie przez chwilę nie będziecie widać, nie będziecie widzieć, żebym była w stanie Wam pokazać, jak to zrobić. Ja mam jagody moje już tutaj umyte. I więc tak, ja będę brała, myślę, tyle może. I dajemy. Wezmę jeszcze jedną łyżeczkę. Na tyle. Nałożymy. Teraz wezmę z 4 jagody, 3-4 jagody do środka i jeszcze jedną tak jakby warstwą to zamknę. Tak, żeby te jagódki były w środku. Ładnie. Minimalnie więcej. Żeby wszystko było ładnie zamknięte. I na czubek powkładam jeszcze, ups, przepraszam. Tutaj jeszcze dołożę jedną, może też 4 jagody. Coś takiego. Tylko radziłabym je Wam tak jakby troszeczkę wepchnąć bardziej w masę naszą, bo ostatnim razem jak tego nie zrobiłam, to jedna jagoda mi później wypadła. No i daj.
Mi 9 babeczek. Już mi się kończyły jagody i masa też się skończyła. Ale myślę, że jeżeli byście nie dawali, bo ja dosyć, jak widzicie, dosyć dużo nałożyłam. Ale myślę, jakbyście nałożyli troszeczkę mniej, to na pewno byście spokojnie zrobili 12 muffinek z tego. No i co? Piekarnik mamy nagrzany. I dajemy to do piekarnika na 20-25. O, proszę uważajcie, żebyście się nie poparzyli. Jeżeli jesteście bardzo młodzi, to może poproście mamę, starszą siostrę, kogoś o pomoc. No i co? I teraz mamy 20 minut oczekiwania na babeczki.
A few moments later.
Właśnie wyciągnęłam babeczki z piekarnika i tak one się prezentują. Teraz tylko poczekam, żeby ostygły i żeby mama wróciła z pracy i zjemy je razem z kawą. Zdrówko. Słodki.
Taki same?
No, wszystkie takie same.
Przepis?
No. Tylko więcej cynamonu.
No, pachnie cynamonowo. Kakao też?
Nie.
Mhm. Wyglądają bardzo apetycznie.
Lepsze. Nie wiem czemu, ale wyszły lepsze niż ostatnio.
Będę jagodowa. Pofarbowana. Na jagodowo. Takie wyższe chyba są.
Więcej masy nałożyłam. Dobre?
Pyszne.
Co długo musiałaś myśleć?
No bo nie wiem, czy mówisz, że lepsze od tamtych. Dla mnie takie same. Bardzo smaczne.
Byliśmy właśnie z mamą w sklepie polskim i wzięłam sobie na spróbowanie smoothie z firmy tej Ani Lewandowskiej z pomarańczą i spiruliną. I te już smakowałam i są bardzo dobre, więc wzięłam sobie jeszcze dwa. Jak się czuję, że będziesz miała pierwszą dziurkę w uszu w wieku 35 lat?
Zawstydzona, zawstydzona, właśnie. Właśnie zawstydzona.
<laughs> Sama młodzież tutaj czeka.
No a ja nie wyglądam na młodzież może?
No 35.
Taką właśnie dojrzałą.
Pasuje? Ja. Ja? I jak emocje?
Żadne.
Żadne?
Hej kochani, mamy już tutaj kolejny dzień, jak widzicie, chociaż w sumie tutaj ciągle jest słońce, bo mamy białe noce, więc może nie wiecie, tak czy jak jest już kolejny dzień. Ja wczoraj jakoś nie mogłam zamknąć tego filmiku, bo byłam z mamą, jak widzieliście, na przekuwanie uszu i zeszło troszeczkę dłużej niż planowałyśmy, bo było 6 ludzi przed nami, ale jakoś jednak to schodziło, a zaraz potem ja miałam prosto do pracy, więc poszłam od razu do pracy, po pracy wróciłam, to była już pewnie 11 wieczorem, to tylko zjadłam, wykąpałam się, medytowałam chwilę, obejrzałam jakiś serial i poszłam spać. Dzisiaj dosyć szybko się obudziłam, brzuch mnie już nie boli, drugi dzień okresu, więc już jest trochę lepiej, nie mogę narzekać. I zabrałam się do sprzątania, już prawie mam wszystko tak, jak bym chciała, żeby to było. Jak widzicie, to na przykład, jak to się nazywa, toaletkę? Toaletkę? Tak, no tu gdzie trzymam swoje kosmetyki, część ich, to tego już tutaj nie będzie. Nie jestem pewna, czy lustra się pozbędę na 100%, ale bardzo możliwe łóżka się pozbędę, więc mam nadzieję, że w następnym filmiku będę już Wam była w stanie pokazać mój nowy pokój. Co prawda jeszcze muszę znaleźć jakiś obraz, którym bardzo bym chciała znaleźć skrzynię do pokoju, żeby jakieś rzeczy mogłabym tam... Przepraszam. Żeby jakieś rzeczy mogłabym tam położyć. No jak, dlatego mówię, rozmawiam z Wami dzisiaj, troszeczkę później, żeby móc zamknąć ten filmik. Teraz zabiorę się pewnie do montowania, dokończę ogarnąć ten pokój, bo o 17 mamy dom otwarty, bo rodzice chcą sprzedać to mieszkanie, bo wracają do Polski. Więc musi to, wiadomo, ładnie wyglądać, jak ludzie przychodzą i oglądają mieszkanie. No to tak. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną i z mamą dzień. Koniecznie dawajcie łapki w górę za to, że moja mama ma w końcu przekute uszy i ja, i Natalia, moja siostra, będzie mogły jej w końcu dawać kolczyki na jakieś <laughs> różne okazje. Jeżeli spróbujecie ten przepis i zrobicie babeczki, możecie mi dać znać, jak Wam smakowały, albo tutaj w komentarzach, albo na moim Instagramie. Tutaj zaraz Wam dam. Mój Instagram to KaroPoko, tak samo jak mój YouTube. No i co? Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania, żebyście mogli zostać ze mną na dłużej i zobaczyć, jak pokój wyjdzie. No i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Mua! Miłego dnia albo wieczoru, zależy kiedy to oglądacie.